Cześć, witajcie. Dziś zaprezentuję Wam prace konkursowe, które zostały nadesłane na mój konkurs Krajobrazy. Konkurs skończył się wczoraj yy, o północy, czy dzisiaj o północy. Dostałam prawie trzydzieści prac, więc jestem zadowolona z tego wyniku. Wszystkie były bardzo inspirujące. Yy, Miejsca, które mi pokazały się również yy, były bardzo inspirujące, bardzo ciekawe, także bardzo Wam dziękuję. Jedną z nagród jest nagroda publiczności i pod tym filmikiem właśnie na tą nagrodę możecie zagłosować. Czyli po prostu możecie wybrać Wasz ulubiony makijaż i w komentarzu napisać, który jest to makijaż. Prace są ponumerowane, więc po prostu w komentarzu napiszcie numer makijażu, który Wam się najbardziej podoba. Tylko jedna odpowiedź, tylko tą biorę pod uwagę, ponieważ no nie, nie będę tutaj jakoś punktów przyznawała za pierwszą wymienioną, drugą czy trzecią osobę. Po prostu jedna osoba, jeden, jedna praca, wasza wybrana, poproszę o numerek w komentarzu. I dopuszczam tylko jeden komentarz na osobę dotyczący konkursu oczywiście, ponieważ ja będę musiała potem przez te komentarze przebrnąć i, i jakoś się wylosować, więc wolałabym sobie nie robić nadmiaru pracy, nie wycinać jakichś karteczek z milionem komentarzy, więc jeden komentarz na osobę. I jeszcze taka uwaga, komentarze negatywne skierowane do osób, które wzięły udział w konkursie, jakieś negatywne komentarze na temat prac nadesłanych będę usuwała. Zazwyczaj nie usuwam komentarzy pod moimi filmikami, ponieważ ja tam się nie przejmuję za bardzo krytyką. Każdy ma prawo wyrażenia swojej opinii, natomiast nie chciałabym, żeby te osoby, które poświęciły swój czas, które wzięły udział w konkursie, poczuły się źle, czy poczuły się jakoś urażone takim komentarzem, ponieważ nie każdy jest wystarczająco silny, powiedzmy, psychicznie na coś takiego. I dla przypomnienia, nagrodą i dla osoby, która zostanie wybrana przez publiczność, czyli przez Was, i dla jednej osoby, która głosowała. Nagroda jest to paleta The Balm Bambini. Już Wam pokażę, jak wygląda dla przypomnienia. Mamy tutaj trzy, w zasadzie pięć cieni. Trzy kolorowe, jeden rozświetlacz i jeden czarny cień. A oprócz tego dwa y, róż w kremie oraz y, błyszczyk. Także wydaje mi się, że to bardzo fajna nagroda. Mam nadzieję, że zagłosujecie na Wasz ulubiony makijaż. I głosowanie trwa do dwudziestego kwietnia, do soboty przyszłej, y, do północy. I postaram się w niedzielę ogłosić wyniki. Ja już w sumie mam dwie prace, które są moimi faworytkami, między którymi będę wybierała zwycięzcę. I ciekawa jestem, jaka będzie Wasza opinia. Także wyniki postaram się ogłosić w przyszłą niedzielę, czyli dwudziestego pierwszego kwietnia. I to tyle z mojej strony. Teraz zapraszam Was na prezentację prac i zachęcam do głosowania oczywiście.